Kilkaset zawodniczek i zawodników z terenu województwa dolnośląskiego i ziemi lubuskiej stanęło na starcie Mistrzostw Dolnego Śląska w biegach przełajowych 2025, które odbyły się w sobotę 22 marca w Bożkowicach nad Jeziorem Leśniańskim. Dzieci, młodzież i dorośli wystartowali w 8 kategoriach wiekowych. Mistrzostwa otworzył burmistrz Olszyny Leszek Leśko wraz z prezesem Dolnośląskiego Związku Lekkiej Atletyki Markiem Plawgo.
Młodzi przyjaciele, uczestnicy dzisiejszej imprezy przełajowej, jak najlepszych wyników, ale bezpiecznego biegania i żeby to się skończyło bardzo sympatycznie, bez żadnych urazów, bez żadnych problemów.
Liczę na to, że dzisiaj ci młodzi adepci, ci przyszli mistrzowie będą mieli pierwsze szlify, pierwsze wspomnienia zwycięstwa i porażki. Tych drugich się nie bójcie. Tak jak burmistrz powiedział, ja wprawdzie zostałem mistrzem świata, ale na takich biegach przełajowych przebiegłem kiedyś trzeci od końca.
Organizatorem wydarzenia była sekcja lekkoatletyczna Klubu Sportowego Olsza Olszyna.
Wiadomo, nie robimy w Olszynie, no bo mamy remont i budowę stadionu, więc tutaj jest, ale ludziom się spodobało, podoba im się otoczenie, podoba się atmosfera i pogoda przede wszystkim dzisiaj. No to są to mistrzostwa Dolnego Śląska o kategorii U10 do U16, jest Grand Prix Dolnego Śląska oraz kwalifikacje do Mistrzostw Polski tak zwanych lekkoatletycznych nadziei olimpijskich. Startujących jest zgłoszonych 611 osób, przez nasze oczekiwania. Przygotowaliśmy się na 400, jest 611, więc to tylko świadczy o tym, że Olszyna jest ceniona jako organizator tych zawodów.
We współorganizację mistrzostw tradycyjnie już włączył się Urząd Miejski w Olszynie.
Organizacja dzisiejszych zawodów lekkoatletycznych w przełajach zorganizowana przez klub sekcji lekkoatletycznej z Olszyny zasługuje na bardzo duże uznanie, gdyż po raz 20 są organizowane Mistrzostwa Dolnego Śląska na ziemi olszyńskiej w miejscowości Bożkowice nad jeziorem, na terenie obiektu, gdzie mieści się ośrodek wypoczynkowy Rajsko. Chcę powiedzieć, że również w dniu dzisiejszym odbędą się eliminacje do Mistrzostw Polski w biegach przełajowych, a więc jest to ogromne wyróżnienie dla takiej małej gminy jak gmina Olszyna, tym bardziej, że swoją obecnością zaszczycił nas mistrz świata Marek Plawgo, prezes Polskiego Związku Lekkiej Atletyki na Dolnym Śląsku, jak również wiceprezes PZLA, jeżeli chodzi o Związek Krajowy. Cieszymy się, że jest to takie uznanie dla naszych organizatorów, a wszystkim uczestnikom chciałbym serdecznie podziękować, że przyjechali na nasz teren.
Obecny na przełajach w Bożkowicach prezes Dolnośląskiego Związku Lekkiej Atletyki Marek Plawgo podkreślał, że Mistrzostwa Przełajowe w Bożkowicach to jedno z najważniejszych wydarzeń sportowych na Dolnym Śląsku.
My potrzebujemy mieć miejsca na to, żeby identyfikować talenty, żeby te setki dzieciaków, które dzisiaj tutaj wystartują, pokazały się z dobrej strony, a trenerzy mogli wskazać, którzy z nich zostaną przyszłymi mistrzami. To też doskonały taki przerywnik między halą a sezonem letnim na stadionie.
A jaka zdaniem Marka Plawgo jest recepta na zostanie mistrzem?
Żeby zostać mistrzem, to trzeba wszystkie te porażki, bo one się będą pojawiały i będzie ich dużo, wykorzystywać jako paliwo do tego, żeby trenować jeszcze mocniej, jeszcze solidniej. Innej recepty nie ma.
Dziewczynki, podoba wam się tutaj na tych zawodach?
Bardzo. Jeszcze nie startowałyśmy, więc nie wiem.
Okej, a jeżeli chodzi o teren tutaj, na którym jesteście, podoba wam się?
No tak. Ja chcę popływać.
No to chyba za zimno trochę na pływanie, nie?
Nie.
Nie?
Nie, idealnie.
Dobra, dzięki.
Zawody w Bożkowicach były jednocześnie eliminacjami do Mistrzostw Polski oraz do ogólnopolskich finałów lekkoatletycznych Nadziei Olimpijskich zaplanowanych na wrzesień bieżącego roku.